Panika na rynku srebra. Kurs z kilkuprocentowego wzrostu jeszcze w godzinach nocnych 29 grudnia przechodzi do około 8% przeceny, zaliczając największy spadek od bardzo długiego czasu, a to wszystko poprzez pewną zmianę regulacji na Comexie, o której powiem Wam w tym dzisiejszym materiale. Analogiczna sytuacja miała miejsce w ostatnich mniej więcej 40-50 latach dwukrotnie i dwukrotnie spotykała się z krachem na rynku srebra. Czy tym razem będziemy świadkami podobnej sytuacji? Tego nie wiem, ale dzisiaj w tym odcinku powiemy sobie o tym, co się dzieje i co może wydarzyć się w niedalekiej przyszłości, w tej chwili na naszych oczach, co zresztą widzimy na platformie Saxo. Srebro jest na sesyjnych dołkach, okolice 72 dolarów, a było przecież ponad 83 chwilę po północy, po rozpoczęciu pierwszej sesji po świętach Bożego Narodzenia. Traci również złoto, 4% spadek i 175 dolarów na minusie. Takiej przeceny dawno nie mieliśmy, a jeszcze rano złoto walczyło o wyższe poziomy. Zapraszam na odcinek. Przypominam, że partnerem głównym kanału jest Saxo Bank i tutaj możesz otrzymać 250 euro na start, jeżeli jeszcze nie posiadasz swojego rachunku. Link znajdziesz w opisie do tego materiału, a tymczasem my wracamy, oczywiście na platformie Saxo, bo tego też chyba nie powiedziałem. Możesz rozgrywać srebro, jak i złoto, zarówno na wzrost, jak i na spadki, wykorzystując instrumenty, które na platformie są dostępne. Natomiast pamiętaj o wysokim ryzyku inwestycyjnym. No i przechodzimy do tego kluczowego newsa, co się wydarzyło. COMEX podnosi depozyty na srebrze. Będzie jak w 2011 i w 1980 roku. No i najpierw, co tak naprawdę się wydarzyło? Podniesienie wartości depozytów zabezpieczających w przypadku kontraktów terminowych na srebro sprawia, że inwestorzy, którzy, że tak powiem, pod korek byli zapakowani w longi, w ten sposób, w łatwy, no też można powiedzieć sposób, przez większy kapitał, przez inwestorów, mogą te longi mieć pozamykane. Może dojść do właśnie zamykania tych pozycji z racji braku środków na utrzymanie pozycji, z racji właśnie tego podwyższonego depozytu zabezpieczającego, podobnie jak miało to miejsce nie tak dawno na rynku kryptowalut, gdzie tych likwidacji mieliśmy bardzo dużo, to była rekordowa liczba likwidacji w historii. A w ostatnim czasie, mając na uwadze te dynamiczne wzrosty, gorączkę złota, ale też gorączkę srebra, może nawet przede wszystkim srebra, inwestorzy właśnie przede wszystkim w longi inwestowali, otwierali pozycje długie, licząc na to, że wzrosty będą trwać w nieskończoność i chyba jeszcze na kolejnych 50% wzrostu liczyli. Zobaczmy tak czysto szacunkowo na razie na to, co się na rynku wydarzyło w 1980 roku. Wtedy po dynamicznym wzroście z kilku dolarów, z okolic 5 do mniej więcej 50, kurs zaliczył tąpnięcie i dosłownie w chwilę spadł ponownie z tych właśnie 50 do 5 dolarów, bo tam byliśmy w 1982 roku, ale 11 dolarów, a więc spadek o 80% obserwowaliśmy no, zaledwie 2 miesiące po osiągnięciu szczytu. Tutaj mamy te świece miesięczne. Kolejny poziom.
50 dolarów testowaliśmy w 2011-2012 roku mniej więcej, co widzimy na załączonym obrazku. Szczyt okolice 50 dolarów, no i później mocny spadek, najpierw do 30, czyli no przecena też 40%, delikatne odbicie, no ale generalnie to był początek słabej passy na srebrze, która trwała aż do 2016 roku, a więc przez 6 lat. Ta hossa, którą obecnie obserwujemy tutaj najbardziej na prawo na wykresie i wzrost do ponad 80 dolarów doprowadziła srebro w ujęciu dolarowym do poziomu najwyższego w historii. No i też idąc tym tokiem rozumowania, potencjalny spadek może być tutaj również znaczący, również odczuwalny przez rynek, bo płynność też na tym surowcu na kontraktach terminowych jest chyba najwyższa w historii. Nie mam takich danych, ale zakładam, że jest najwyższa i myślę, że tutaj śmiało tak możemy do tego podejść. No i właśnie, w przeszłości dwa razy takie posunięcia, dokładnie takie same, doprowadziły do krachu na rynku białego metalu. Jak będzie tym razem, to pytanie, na które właśnie analitycy też zadają, to pytanie analitycy też sobie zadają, nie znają odpowiedzi, ale no jeżeli do 3 razy sztuka, to może tym razem aż tak źle nie będzie. Oczywiście pytanie, czy to powiedzenie ma jakikolwiek sens. 26 grudnia, w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, CME ogłosiło podwyżkę depozytu zabezpieczającego kontrakty terminowe na srebro z 20 tysięcy dolarów jeszcze na początku grudnia, 22 tysięcy dolarów poprzednio, do 25 tysięcy dolarów. To aż o 25% wzrost wartości w ciągu jednego miesiąca, a uzasadnienie tej decyzji to wzrost zmienności na rynku kontraktów terminowych na srebro. Natomiast decyzja weszła w życie właśnie w poniedziałek 29 grudnia. No i tak jak Wam przed momentem pokazywałem, no wykres tutaj prezentuje się następująco. Jesteśmy w tej chwili na samym dołku i jak tak dalej pójdzie, to może jeszcze w trakcie tego programu, a jest godzina 16, ten dołek zostanie pogłębiony. Wygląda to jak na razie bardzo, ale to bardzo kiepsko, co zresztą na załączonym obrazku możecie tutaj zaobserwować. To jest w tej chwili prawie 9% spadku na srebrze. Patrzymy dalej, co tutaj w artykule mamy. Rutynowa decyzja, czy może ordynarna manipulacja? Tak zastanawiają się tutaj analitycy. Teoretycznie decyzja o podniesieniu depozytów zabezpieczających jest rutynową procedurą i pojawia się na wygrzanym rynku, czyli na takim rynku właśnie po bardzo mocnych wzrostach. W trosce o wypłacalność zlewarowanych inwestorów giełda podnosi depozyty, aby w razie silnej przeceny ci mieli z czego pokryć poniesione straty. No i właśnie w tym przypadku tak to trochę wygląda, że dochodzi do wycinania tych pozycji, no i też z automatu dzięki temu, że depozyt jest na wyższym pułapie, no to nie jest tak, że inwestorom będzie zerować rachunki albo nawet będzie brakować jeszcze środków na to, żeby pokryć te straty potencjalne. Oczywiście jeszcze gorzej by to wyglądało w sytuacji, gdyby rynek wystartował z luką spadkową, na przykład byłoby to 5% pomiędzy zamknięciem a otwarciem kolejnej sesji. Tutaj mamy płynny spadek w trakcie sesji, ale spadek, który się napędza i kto wie właśnie, czy nie będzie tak, że To dopiero początek i te spadki będą jeszcze nasilone. Doświadczeni inwestorzy pamiętają wiosnę 2011 roku, gdzie seria podwyżek depozytów doprowadziła do przebicia bańki spekulacyjnej i krachu na rynku srebra. Z jeszcze ostrzejszą reakcją rządu Stanów Zjednoczonych nowojorskiej giełdy mieliśmy do czynienia w 1980 roku. Wtedy też oczywiście inna jeszcze była płynność. Podwyżki depozytów zrujnowały braci Hunt i doprowadziły do gwałtownego spadku. No i właśnie wtedy mówiłem o tym spadku do 5 dolarów. Najpierw z 5 wzrost do 50, później spadek do 5 dolarów. I teraz mamy dwa podejścia do rynku srebra, do sytuacji na rynku srebra, tak mówią analitycy. Profesjonaliści piszą o manii spekulacyjnej, hiperbolicznej zwyżce cen białego metalu, który podrożał w tym roku aż o 155% i tylko w grudniu o 37%. Natomiast są też teorie spiskowe, według których władzom nowojorskiej giełdy chodzi o nie tyle bezpieczeństwo obrotu, co po prostu o zbicie cen srebra i uratowanie banków bulionowych mających strukturalną, krótką pozycję w białym metalu. To jest bardzo ciekawy temat. Ja powiem Wam szczerze, nie jestem ekspertem od rynków metali, natomiast tutaj na kanale, jak sobie wejdziecie do historii, znajdziecie świeżutką rozmowę z Tomaszem Gessnerem z Tavex, który to właśnie mówił o złocie, mówił też o srebrze i o platynie. Tu jest ta rozmowa z typami na 2026 rok, więc możecie sobie nadrobić. Niemniej, no, sytuacja jest bardzo niepokojąca i być może właśnie na naszych oczach rozpoczyna się wypuszczanie ciśnienia z tej spekulacyjnej bańki na srebrze, przynajmniej w ujęciu krótkoterminowym, no bo jak sami widzicie, wzrost znaczący i to gaszenie jeszcze aż tak bardzo widoczne na wykresie nie jest, mimo że to od szczytu już ponad 10% spadku. Te słabe wyniki podczas dzisiejszej sesji srebra i mocny spadek przełożyły się na rynek złota, które również oddaje, jak zobaczymy sobie na tę dzisiejszą sesję, jeszcze gdzieś w godzinach nocnych test 4550 byliśmy pół dolara od historycznego szczytu notowań. Im dalej w las, tym te spadki się napędziły, a dodatkowo nawet bym powiedział, że po 14 to no, przyjęły takie tempo, powiedziałbym, już graniczące z małą paniką rynkową. To też oczywiście możemy sobie tutaj na platformie Saxo śledzić. Zresztą sami widzicie, jak to wygląda też na złocie. 4333. No 4300 to dawno na złocie nie mieliśmy. Możemy sobie tutaj też w szerszym ujęciu na to spojrzeć. No właśnie, jak sami widzicie ostatnio to no, te rejony 4300 były takim szczytem w październiku. Teraz na chwilę w grudniu te pułapy pokonaliśmy, to też w ramach tego ruchu na srebrze, bo tutaj mamy ruch od początku grudnia, mniej więcej tutaj właśnie datowany. No ale widzimy, że teraz najbliższe wsparcie właśnie tutaj okolica 4330, 50, no a później te spadki mogą być napędzone. No tak długiej czerwonej świecy dawno nie mieliśmy, a ostatnio, kiedy ta się pojawiła po dojściu w okolice 4400, no zapoczątkowała nieco dłużej trwające spadki, korektę na poziomie ponad 10% na złocie. Tym razem no, okoliczności się troszeczkę zmieniły, bo zmiana tego depozytu, podwyższenie depozytu zabezpieczającego, no, jeżeli historia ma zatoczyć koło, może i powinno spowodować mocniejszy spadek na rynku, być może w ujęciu krótkoterminowym i być może znajdą się tacy, którzy będą próbowali bronić kursu, ale jest jeszcze za wcześnie. Uważam, że zbyt krótko trwa ten spadek, żeby obserwować kontrę i w mojej opinii, mimo że metali nie śledzę, czysto technicznie, mając na uwadze nastroje rynku, nastroje inwestorów, uważam, że zanim kontra będzie wyprowadzona, to te spadki mogą być jeszcze właśnie pociągnięte, kontynuowane i rynek, no, szczególnie ciekawa będzie ta potencjalna luka, która w nocy się pojawi pomiędzy zamknięciem sesji 29 a otwarciem sesji 30. Rynek może tutaj jeszcze spłatać figla, więc uważałbym z łapaniem pozycji długich. Oczywiście problem mają ci, którzy spekulowali na lewarowanych kontraktach CFD. Ci, którzy inwestowali w kruszec w formie fizycznej, tego raczej nie odczują, bo w kruszec, monety bulionowe, w sztabki nie inwestuje się z punktu widzenia krótkoterminowej spekulacji, tylko bardziej patrzymy na długi termin. Jeżeli Wam się podobało, zostawiajcie kciuki w górę, subskrypcję, zapraszam na kolejne materiały. Dzisiaj taki odcinek wyjątkowy o srebrze, złocie, bo dzieje się naprawdę dużo, a oczywiście też te kruszce mogą mieć wpływ na przykład na sytuację na giełdzie papierów wartościowych, bo obserwujemy też pogorszenie sytuacji na rynku miedzi i na przykład nasz KGHM bardzo mocno obrywa. Dzisiaj już mamy około 10 zł spadku, to jest 4% spadku na KGHM-ie, kurs z ATH 281,40 zjechał w tej chwili na 272, był już 271,20. No i tutaj być może też ta mini bańka krótkoterminowa na KGHM-ie pęknie. Zachęcam do zostawiania reakcji pod materiałem. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych.